Siema. Ogólnie dzisiaj naprawiałem, starałem się naprawić hamulec ręczny w Kia Ceed 2010 ED. I ogólnie ciężko mi było znaleźć takich możliwych przyczyn zepsutego hamulca ręcznego na YouTubie czy na forach, więc nagram. Jakby nigdy nie nagrywałem, więc nie oczekujcie <laughs> ode mnie jakiejś profesjonalności. Mechanikiem też nie jestem, ale po prostu znalazłem niektóre rzeczy. Tak, jedna z przyczyn to był ten tutaj haczyk. To jest takie coś. Mam nowe, więc pokażę. On leży tak. To jest haczyk. Druga strona jest tutaj, o, gdzie jest palec? Tu, to. To i ten haczyk, linka jest ciągnięta, ręczny i haczyk się rusza. O, widzicie? Bardzo często jest tak, że tu jest tak wiele syfu, że ten haczyk, ten cały mechanizm, on jest na tyle brudny, że się nie rusza. Po prostu nie rusza się, jest taki, no nie da się go po prostu ruszyć. Można kupić nowe, to kosztuje tam, nie wiem, 20 zł. 20 zł ogólnie kosztuje kosztują dwa takie haczyki oraz dwie śruby, które też zaraz pokażę. Ale to zaraz. Ale można po prostu samemu to wyjąć. To trzeba oczywiście szczęki zdjąć. Szczęki, które są tutaj. Tu, hop. I z drugiej strony. I wtedy po prostu można złapać tą część w jakieś mocne szczęki, a drugą po prostu dobijać młotkiem, najlepiej gumowym, żeby tego nie rozwalić. Po prostu bić tak młotkiem w to, w ten haczyk tutaj. Tu polecam bić, a nie w samą końcówkę, można ją złamać. Aż puści. Cyk, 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 cyk. I będzie już w końcu luźny. Po prostu to wyjąć. Najlepiej tak to czarną taką nasadkę, czy tam wsadkę, nie wiem jak się nazywa. Najlepiej to wymienić. To może być po prostu już lekko nadłamane.
Tak, to można przesmarować. Ja tak zrobiłem przynajmniej, przesmarowałem trochę zwykłym smarem i działa mi już od miesiąca. A jest bardzo słaba pogoda. Dobra, druga sprawa. Jak się wkłada szczęki, ogólnie jest ciężko je włożyć. Naprawdę jest ciężko je włożyć i, znaczy włożyć nie, później je jakoś pospinać tymi sprężynkami. We dwie osoby jest ok, bo jedna to są te szczęki, te sprężynki, które są u góry, jedna na dole. I tu po boku też są sprężynki. O, tu. Dobra, patenty, które ja znalazłem, znaczy znalazłem, w sumie sam żeśmy wymyśliłem z kumplem. Jakbyśmy we dwójkę, to tak, jedna osoba ciągnie tą sprężynkę jakimiś szczękami, kombinerkami w tą stronę, a druga osoba przez tą dziurkę jakimś małym śrubokrętem dopycha, żeby ona weszła, żeby końcówka weszła tutaj w tą dziurkę. I idzie zgrabnie, naprawdę zgrabnie. Jeśli jedna osoba ciągnie, druga jest w stanie to wepchnąć w miarę szybko. Natomiast jeśli w tym momencie jestem sam i musiałem to zrobić na nowo, żeby wymienić śrubę na dole, zaraz pokażę, o co chodzi, to znalazłem takie coś. Wziąłem zwykły, ja nie wiem, wziąłem zwykły gwóźdź, zakrzywiłem go. Teraz nie pokażę, ciężko mi jedną ręką w ogóle trzymać telefon. No trzeba to jakoś tam przewlec, ciągnąć i palcem dosłownie przez tą dziurkę wepchnąć w dziurkę kolejną, tamtą, nie? Tamtą, o. Czyli tak, o, wkładam palec, gdy ciągnę z jednej strony i to idzie. Nie wiedziałem, że tak szybko to w ogóle idzie. Dobra. Jeszcze jedna rzecz, gdzie tutaj też ciężko było to zrobić. Te sprężynki, to są takie małe sprężynki, takie, no to. I od zewnątrz trzeba włożyć taki szpikulec, który je zahaczy. Walczyłem z tym długo, aż w końcu z kumplem wpadliśmy na takie coś, że tą sprężynkę, po prostu ją wyciągam. Znaczy, zanim włożyłem, to ściskamy na maksa, ile wlezie, trytytką jakąś wąską, najlepiej dwiema z dwóch stron. To ściskamy ją, gdzie to jest palce są, na maksa. Zawiązujemy trytytkę ile wlezie i ona trzyma. Ona jest po prostu ściągnięta, ta sprężynka, i wtedy bardzo łatwo przewlec tego dzyndzla, przekręcić i nożykiem dosłownie takim do tapet, takim ostrym, no przeciąć te trytytki i jest zrobione. Tylko trzeba po prostu wiedzieć, że jak już się przecina trytytki, żeby ta Dziurka była przekręcona, nie? Żeby nie było tak, że przetniemy trytytkę, wyskoczy nam sprężyna i ona wyskoczy nam z tych widełek. Chodzi o to, żeby widełki były przekręcone. I tyle, dobra. Ostatnia rzecz, z którą w tym momencie się bawiłem, to jest ta sprężyna, znaczy sprężyna, ta śruba na dole do regulacji, ta, dokładnie ta, do regulacji hamulca ręcznego. Miałem ją śrubę, mam tu gdzieś jeszcze jedną, to pokażę, jak ona wygląda. O, to jest ogólnie to. Tu jest, z jednej strony jest coś takiego, z drugiej strony, z jednej strony jest coś takiego. O, tak. I to jest ok. A z drugiej strony jest ta sama końcówka, z tym, że na wkręt. No i ona mi się tak zapiekła, że nie mogłem jej w ogóle wykręcić. Grzaliśmy, naprawdę podgrzewaliśmy do mocnej temperatury i tak walczyłem z nią, że ją po prostu tutaj uszczerbiłem. Więc kupiłem nową najzwyczajniej w życiu. Nie wiem, jak to nic nie widać. Więc kupiłem nową, co jest w zestawie z tymi haczykami. Bardzo polecam. No i teraz normalnie można ją wykręcać, nie? Ogólnie już wsadziłem nową tam. Nie pomyślałem, żeby wcześniej to nagrać. No i tu już wchodzi, o, ta śruba, nie? I w tym momencie, po tym jak walczyłem z taką zapieczoną śrubą, tutaj asekuracyjnie dałem trochę pasty miedzianej. Nie wiem, czy to dobrze, nie znam się aż tak bardzo. Jak nie dobrze, to po prostu niech ci, co się bardziej znają, napiszą w komentarzach, że tak się nie robi. Dałem tutaj właśnie trochę pasty miedzianej. Z jednej strony dałem trochę śluzu, jakiegoś smaru, żeby to ładnie, gładko chodziło. I tyle. I tą śrubę, sprężynkę, tą sprężynkę właśnie wziąłem na ten wygięty gwóźdź. Ładnie, gładko, szybko poszło, nie? Tak więc polecam w sumie takie rzeczy, bo można to zrobić samemu. A no i później jak zakładacie z powrotem tarczę, jeśli nie potrzeba jej wymienić, przesmarujcie sobie to jakąś miedzianą pastą. Tutaj tą całą powierzchnię, bo może być tak, że bardzo się zapiecze i będzie źle. Naprawdę źle. Też trzeba było ją nagrzewać. A teraz, gdy zrobiłem to już drugi raz, żeby tą właśnie śrubkę tylko wymienić, no to po prostu pyknąłem palcami i samo zeszło, nie? No, tyle.